Na pewno sobie sam poradzisz? Tak. Spokojnie. Jak sobie nie poradzisz, to weźmiemy ludzi. Nie, chill. Dobra, salsa, rozłączam się z radia. Dobra. Uch. To by, ja będę, nie, nie rozłączam się, stary. Dobra. Helikoptery. To policja. No. Co to w dupie jesteśmy? Widzę ekran, wszystko. Jak to widzisz? Przez... A, a! Radio! Jak ty człowieku nie widzisz? Mam coś w sobie. Zobacz. Teraz. O. Bum. Co ty człowieku? Już potworem, czy co? Zgadłeś. Co? Jakim potworem? Potworem z Los Santos? Lepiej. A! Przecież człowieku tobie gadają w swoich wiadomościach. No dobra. Nie glęcz. Stary. O! Ty to wiedziałeś? Idealnie chłop się wytopił. No. Rzucał granat. O! Rakieta. Idealna pora, by umierać. Julek. O proszę, Teodor. A kto inny? Co jest kur... Kto tu na radiu jest? No śmieć. Nie podobają się ludzie. Nic mi nawet nie robią. Jakby coś. Ty możesz zobaczyć, jak u nich helikopterkiem. O proszę, Teodor. Zostaw, zostaw mnie, psychopato. A, psychopato. Bum. O! E, nie w tym. No, a to w tym jest. E, nie. Na końcu się zmierzymy.
Ale twoi ludzie cierpią. A mnie mogą tak se strzelać. Płoń! No nie miało się tak kończyć, Teodor. No ale co nie. Zabiłeś Franka. Ja Franka zabiłem. Człowieku. Ogarnij się. To było trzy lata temu. Za. Trzy lata temu jedynie trafił do pieprzonego Human Labsa. Przez wojsko. Dostał jedną kulkę. A ty... A, mama, mama! A, a. Teodor, nic mi nie zrobisz. Nic. Salsa, namierz go. Namierzam. Stary! On jest tu! Przy tobie! To on? Nie, to nie ten. Tam, ten nos. Ten? Z kaskiem? Tak. Już myślałam, że ten, a szkoda. O, ten. To jest ten? Tak, ten. Witam, Julek. A! Dobra. Tak naprawdę ty tu jesteś. Witam, Teodor. Co ty do mnie podchodź, śmieciu. A. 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 Mówiłem, że mnie nie da się zabić. Szef leży. Masz szczęście. O! Gdzie jest tutaj nowy szef? Oła. Serio on się odzywa? U. Teodor, idę do ciebie. Zostaw mnie. Zostaw. Nie. Uciekasz. O, przebrałeś się. A.
U, u, ach. Najpierw zabiję twojego kolegę. Nie, Frank! O proszę, czyli to był Frank. Zabiłeś Franka. Jesteś nikim. Ech. Frank miał... Frank miał drugie życie. Ale ty mu odebrałeś też drugie. Nikt cię nie wspierał. Nikt. Dobra. Płoń. Zaraz to całe burtą przyjedzie. Pal się. Dobra. Bawię się pewnych rzeczy w domu Teodora. Więc jadę do niego. Salsa jak tam? Bo ja tak patrzę ciągle przez to radio i kuźwa, jak ty to robisz? No, ma się swoje sposoby. Rozumiem, że ma się swoje sposoby, ale kuźwa, ty jesteś jakimś potworem. No bo ja nie jestem człowiekiem. O, ej, to stare jest auto tego. Franka. To jest normalnie Franka auto. O kurno, on ma nadajnik. A spokojnie, mogę usunąć. A, nie trzeba. No co, może z minigana wjadę? No, w sumie wjeżdżaj. O, patrz, otworzył wolne drzwi. Jest. Poszukaj informacji o Franku. A nazwisko? Yy, Heltz. Frank Heltz? Nie, Frank. Po prostu Frank. Frank. Jak się to powiedzieć? No dobra. Frank Norton. Norton? A, Frank Norton. Dobra. Uff. Mam jedynie Frank Norton, który siedział trzy lata w więzieniu. O, no, to on.
On żyje. Żyje? Czyli pewnie się gdzieś chowa. Czyli mnie wrobił. Wrobi mnie, stary. No właśnie widzę. Albo to ten Frank. A co jeśli Frank ma klonów? Wątpię. Jackson nie, prób nie próbował nigdy robić klonów. Ale nie Jackson, tylko nie wiem, ktoś inny. Nie wiem. Wątpię. Ale okej. Bo jest jedna osoba. Frank? Tak, Frank klon. Dobra. Patrzymy cudeńka. O! W jego domu. Dobra, jest tu coś. Powinno coś być. Jest! Stary, tu mam. Numer przystojniak. Mam. Dysk z nagraniami. Poczekaj, szybko. Nagraniami! Ja! Stary. Mogę tam przyjechać. Nie przyjeżdżaj. Lepiej. Człowieku, jak zobaczysz coś, że w ogóle wysiadł z auta, no co się odciął. O, no w sumie. Co to było? Stary. Dobra. Ech. Dobra, to są ludzie, których obezwładniłem, więc... Stary, nie reagujesz na odpowiedź. No w sumie to dzięki tej zbroi też. Pącie. Ba. W dupie się. Nie? No. O, o cholera. To, że mnie ostrzał. O. To co? Chyba? Czekaj. O! Bum! Tak to się robi. O! Wychodzę. O! Stary, wychodzę, wychodzę, wychodzę. Z domu? Nie, ogólnie na dwór. Tutaj.
Albo poczekam na nich. Niech zrobią ze mną co chcą. Ty jesteś głupi. Ja jestem głupi. Mam mózg. O, dzień dobry. Poczekam was. Was trochę więcej. Będzie. Patrz, strzelałem mi prosto serce. Widzisz? Nic. Bo to jest miecz. Ale okej. To dawaj. O, o, o. Proszę. O, a? Może ty chociaż będziesz dobrym zawodnikiem. Dla mnie. Nie. A ty? Dobra, już nie chcę się. U. Pyk, pyk. Bam. Już po was. Może uciekaj już. Dobry pomysł. Dobra. A, nie ma tych trupów. Zbierali. No trochę. Ale krwi jest. Cholery. O kurde. Auto jest? Też? Co? Nie, dobra, jest. Już myślałem, że nie ma. Porozwalam jeszcze. Bom! A może teraz użyjesz siekiery, stary? Dobry pomysł. <laughs> Dobra. Potrzebuję stary jakiegoś auta. To ich nie niszcz. No, dobra. Dzięki, potrzebuję auta. O! No albo w sumie wezmę jakiś inny pojazd. Co? Hmm. To dwadzieścia. Takie piękne autko. Oles. Do cholery. To stary, tylko żeby mi nie przebili opon. Co jest? A! Spokojnie! O! Ja mam tylko dwa miliony dolców.
A, a euro kosztuje piętnaście milionów euro. No, zajebiście. A, co cholera, już po aucie. Czekaj. Nie mów. Nie, żyję. Ile to masz ich aut? Z pięćdziesiąt. Ile kur? No, tyle ile słyszałeś. Okej. Dobra. Nie. Jadę do innej chaty. Tu jest jakaś chata. Podobno. Taka do sprzedania. Jest gdzieś blisko. Yy, od Michaela Santy, stary. O kurwa. Dobra. W dupie z nim. W dupie mam to. Nie zarobi. No go? No trochę. Cholera. Wiem, że Franklin go nie lubi. Sam lubi, nie wiem. Nie, no lubi się. O kurna. No to już stary po nie mam. O, o, o. Szybciej. Jedź. Gdzie? O cholera. I dwie opony. Dupa. Stary. Stary. O. Jesteśmy w dupie. Auto za dwa miliony. Stary. O! Kolczatki. Kurna, zaraz mi kolejna dupnie opona. O nie. O nie, dobra, przepraszam. O! Kolejne koło. Zapomniałem ci powiedzieć, że tu była kolczatka. No, zarobiliście. To nie jest nawet już auto za dwa miliony, stary. <laughs> A za ile? Hm. Za piętnaście dolarów? Nie no, silnik. A dobra. No nie wiem, o! Stary. Nie, się dalej. O, człowieku! Muszę jeszcze raz takie wezwać. A. Stary! Nie. Stary. Nie, dobra, biorę inne.
Dobra. Zentorno jakieś. O, to ty! Kocham te auto! Dobra, jadę. O, już mi rozdupili opona. Tak. Stary. Mam na ogonie radiowóz. piętnaście radiolek. To jest Franka. Plus. Nie no. Ej, poczekaj, Frank mi coś napisał. Ja żyję. A Teodor nie. Napiszę. No i pakowałeś mnie, śmieciu. To Teodor... To Teodor mnie sklonował. Sklonował? What the fuck? Nie. Mhm, na pewno. Nie, no dobra, żart. Aha, fajny jest. Ten. Napisał mi, nie, no dobra, żart. Człowieku, przez ciebie mam cały konwój policyjny na dupie. A. A co to już nie moja wina? Czemu? Ty! Halo, no halo. Ciebie coś boli? Człowieku, mam... O! Poczekaj. Co ty tam robisz? Aaa. O! O! Jedź. Jedź. Hehe. Ja. O. O, żyję, żyję. Jak ty cudem żyjesz? Yy, dobre pytanie. No, dobra. Które ty auto już bierzesz? Trzecie? Tak, trzecie. Jak to się znów rozdupi. No co z pierwszym? Eee, bom zrobiło. Jak to... Mam nadzieję, że to nie jest T dwadzieścia. O kur... Czy ty właśnie rozpierdzieliłeś T dwadzieścia? Na rynku kosztuje... Widać, że to kosztuje dwa miliony dwieście, a co kosztuje sto milionów? Ile? Co, co wiesz, ile tak naprawdę to auto kosztowało? To jest T dwadzieścia? Ile? sto milionów! Ile kurwa?
A! Co za barany! Stary, ja mam takich pięćdziesiąt aut. No czterdzieści dziewięć. Nie, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa. No miałem pięćdziesiąt trzy jednak. Dowiedziałem się. Tak? No dobra. Ech. Muszę ich zgubić. Poczekaj. A. A. Stary, uciekam im. O, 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 o. To jest. Nie gonią mnie? O kurde. Co jest? Niedobry? Nie! Czemu? O kurwa. Nie ma ich na radarze, ale... Nie strzelali? What? Dobra. O kurwa, dupa mi się pali. Dymi mi się! Dymi mi się dupa! A! Stary! O! Już z tej strony Julka. Dziś zagram w G T A i to jest kolejny odcinek. No i to jest już koniec w sumie odcinka, więc sorki. O, o, o! Dupa mi się pali! Stary! Dupa mi się pali! Znów! Szybko! Jeśli mu się film spodoba, to zostawcie, spodobał, to zostawcie suba i lajka. O! Salsa! O człowieku! Zostawcie suba i lajka. I co? Dziękuję za oglądanie. I co, elo?